Cześć. Sorry za maskę, chociaż nie ma nikogo, to można ściągnąć. O. <laughs> Teoretycznie już się nie chodzi w masce. Który dzisiaj mamy, Basia? Coś tam dwudziesty czerwiec, nie? O, y, jestem u żony mojej w szpitalu, w klinice. I chcę wam tutaj pokazać, jest, to jest klinika, y, od, to się nazywa Deutsche Herzzentrum Berlin. To jest klinika zajmująca się bardzo ciężkimi przypadkami e, chorób serca. My jesteśmy w tej chwili na oddziale e, transplantologii. No moja żona ma bardzo duże problemy z sercem. I chciałem wam pokazać, chodzi bardziej, żeby ten film może dotarł do polskiego rządu, jak powinna wyglądać klinika, gdzie leżą pacjenci, jakie wyposażenie powinni mieć pacjenci. Potem może, nie wiem, poopowiadamy sobie troszkę, ile się czeka na miejsce w takiej klinice, jak wygląda leczenie, jak wygląda mniej więcej refundacja leków w Niemczech i tym podobne. Myślę, że to będzie dosyć ciekawy temat. Mam nadzieję, że ten film nie będzie aż taki długi. Zobaczymy, jak wyjdzie na końcu. Więc zacznijmy może od zademonstrowania sali. Jesteśmy teraz w sali jednoosobowej. Tutaj chyba wszystkie sale są jednoosobowe, bo to jest, chodzi o to, żeby się ludzie nie zarażali, no bo tu leżą po transplantacji, przed transplantacją serca, płuca chyba też tutaj przeszczepiają, tak? Tak coś słyszałem. Także robimy mały obchód po pokoju. Tu mamy wejście. Powiedzmy sobie tak, wchodzimy. O, tutaj jesteśmy, tak, wchodzimy do sali. I teraz zacznijmy od strony lewej. Panel kontrolny do różnego rodzaju urządzeń. Tu jest panel kontrolny dla pielęgniarek, jak dają lekarstwa, jak jest coś wzywany ktoś, czy coś, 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 coś takiego. Tu mamy chyba od, kurde, od klimy. Tu mamy sterownik od klimatyzacji. Klimatyzacja jest na górze. Tak, jest klimatyzacja w sali. E, tu jest sterownik do klimatyzacji, większa, mniejsza temperatura, siła e, wentylatora. No i teraz tak, wchodzimy od razu do pierwszego pomieszczenia. Światełko się zaświeca. Jest to ubikacja. Ubikacja z własnym prysznicem. Wszystko jest przepięknie czyściutkie, bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne i wszystko jest bardzo, bardzo wysokiej jakości. Naprawdę. Zobaczcie. Firma Grohe, nie jakieś tam nie wiadomo co. Tylko naprawdę wszystko bardzo, bardzo wysokiej jakości. Płyny do dezynfekcji, kubeczki. E, zawsze dają e, szczoteczki jednorazowe, jak ktoś tam nie ma własnych, pastę do zębów i tak dalej, i tak dalej. Można mieć swoją, a można tak samo sobie wziąć od nich.
O, tutaj też jest, co tu jest? O Jezu, musiałem zobaczyć, to jest odogrze-, odogrzewanie, jak się nie mylę. Sterowanie. Tak to wygląda. Wszystko bardzo ładnie wykafelkowane. Zobaczcie, nawet zapachy i tak dalej tutaj leżą. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Kibelka wam nie będę otwierał, no kibel jak kibel, no. Ale też naprawdę super jakości. Oczywiście wszędzie wiszą sznurki. Można sobie wezwać pomoc w razie czego. E, są tutaj ścięte sufity, bo to jest poddasze. I idziemy dalej. I tak zobaczcie, naprawdę wszystko fajnie. Jedyny mankament w tym pokoju, co znalazłem, to tutaj jest obite. Musieli gdzieś jakimś wózkiem obić czy coś. Pełno urządzeń, naprawdę wszystko super, super jakości. To są te na te strzykawki, kroplówki i tak dalej, i tak dalej. Komputery, e, pff, od groma tego, pełno jakichś lampeczek. W każdym oknie są kom-, siatki na komary. W każdym. E, elektryczne żaluzje. Proszę bardzo, tu można sobie opuścić jak się chce, podwyższyć. Nie będziemy się żaluzjami bawić. Sterowniki do żaluzji. Idziemy dalej. E, ja się na tych urządzeniach za bardzo nie znam. Nawet nie za bardzo, powiem wam inaczej. W ogóle się na nich nie znam. Także, także nie wiem nawet, co to jest.
Albo nie próbuj.
E, pełne zestawy różnego rodzaju gniazdek z różnymi rodzajami podłączeniami, tlenem, nietlenem. Od groma tego jest. Wszystko, co potrzeba. Te stoliki mi się bardzo podobają. Naprawdę świetny jest stoliczek. Kurde, jak to chodzi, zobaczcie. Paluszkiem. Paluszkiem. I teraz tak, już jest, jesteśmy tutaj, to przechodzimy dalej. Co my tu mamy? To jest sterownik do łóżeczka. A, jakoś to...
Nacisnąć środek.
Basia, proszę bardzo, demonstruj.
Dobrze.
Łóżko, jak ktoś leży, żeby sobie można było sterować, jak się chce. Super. Mamy to. Różnego rodzaju pozycje i tak dalej, i tak dalej. E,
Jest się czym bawić.
jest się czym bawić. E, po drugiej stronie mamy następny pilot. Ten pilot też jest uniwersalny. Na przykład tutaj sobie można lampeczkę włączyć. E, można sobie tutaj telewizor włączyć, oglądać telewizor. On jest teraz ściszony, możemy go podgłośnić. E, jeżeli jest sala wieloosobowa, to telewizor jest, ma wyposażony jest w słuchawki. Tu się wkłada słuchawkę i słucha się przez słuchawki, żeby innym nie przeszkadzać. To jest ten tak samo telefon, także można sobie do domu zadzwonić na przykład. Tak to wygląda mniej więcej. E, tak, żeby pielęgniarka nie musiała chodzić. Różnego rodzaju strzykawki, wężyki, nie wężyki, wszystko tutaj jest. Ściereczki jakieś tam anty, coś tam, coś tam, e, no, do dezynfekcji i tak dalej. Płyny do dezynfekcji, wszędzie podłączenia, w, na, w każdym pokoju jest woda gazowana, niegazowana. Na korytarzach tam są jeszcze termosy z kawą, herbatą, soki różnego rodzaju.
I teraz tak, jest tam też lodówka, bo na salach wieloosobowych są też lodówki. Tutaj w tym miejscu, tutaj nie ma tej lodówki. Chodzi o to, że no pielęgniarki miałyby za dużo pracy, bo musiałyby codziennie chodzić, sprawdzać, czy jakieś jedzenie tam pacjentowi nie psuje. Musiałaby sprzątać te lodówki, no i po prostu zrezygnowali z tych lodówek ogólnie. Jest, są tam lodówki oczywiście, jest lodówka dla wszystkich pacjentów tam w korytarzu taka duża i trzeba sobie własne nazwisko napisać, datę do spożycia, kiedy się tam na przykład serek jest do dwa tygodnie jeszcze datą ważności ma, to trzeba to napisać. Jeżeli by nie napisała tego Basia, to by wyrzucili to. Chodzi o to, że pod, na transplantologii, na oddziale jest bardzo wielka walka z bakteriami. O to chodzi, dlatego właśnie nie ma tego typu lodówek. E, zobaczcie, na przykład pochwalę tutaj jeszcze, zobaczcie, jakie światło na przykład jest. O, tu się światło zaświeca. LEDowe, nowoczesne, gasimy. Powiem Wam szczerze, że ja tutaj wszystkiego nawet nie wiem, co do czego jest. Tu jest dużo przycisków, których bym nie chciał naciskać, żeby to się nie okazało, że to jakaś katapulta jest czy coś.
Lepiej nie.
<laughs> I ogólnie leży się tutaj y, super. Już nie wspominam o tych wszystkich podłączeniach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Monitorach, aparaturze. Wszystko, co jest potrzebne, po prostu ma. Jeżeli mówię, że trzeba zrobić takie, takie badania, czy tam przychodzi jakiś profesor, one są robione dziś albo jutro. Nie ma czegoś takiego, że się czeka pół roku, czy coś takiego. Jest to robione natychmiast. Jeżeli nie ma w danym szpitalu, jest transportowana od razu do następnego szpitala. Jeżeli jest kor-, korek na przykład, to poleci helikopterem. To wszystko płaci za to wszystko ubezpieczalnia. Dlatego człowiek się ubezpiecza, po to się ubezpiecza, że w razie choroby płaci za to ubezpieczalnia. Ra-, rachunek jest wystawiany kolosalny ubezpieczalni i ubezpieczalnia za to płaci. Po to się tak samo w Polsce powinno płacić ZUS i tak powinno to działać. No. Nie chcę się wypowiadać na ten temat, no po prostu, wiecie co, powiem wam tak, każdy tylko narzeka na tych Niemców, bo naprawdę każdy narzeka na tych Niemców. Nie znam Polaka, który powiedział lubię Niemca. Nie. Ale dlaczego my mamy się z nimi kłócić, powiedzcie, z tymi Niemcami? Powiedzcie mi, dlaczego my się mamy kłócić? Dlaczego na przykład nie możemy wziąć przykładu z ich działania, ich służby zdrowia? Bo jest na sto procent lepsza od naszej służby zdrowia. Dlaczego nie możemy wziąć przykładu z czegoś, co jest dobre, tylko się cały czas naśmiewamy, nabijamy z nich i uważamy ich za wrogów? Takie jest moje zdanie. Macie inne, tu podejrzewam, że to będzie burza w komentarzach, albo i nie. No ale mówię, jeżeli coś jest dobre, no to kopiujmy to. To naprawdę kopiujmy to. Wierzcie mi, ja byłem z żoną w klinice innej tam na badaniach i pani profesor też powiedziała, że serce źle działa i powinna się znaleźć właśnie Basia tutaj, gdzie jest... Oj, tam ktoś chodzi za sklep, pewnie ktoś wejdzie i mnie pogoni jeszcze z tym telefonem. Muszę moją maskę poszukać, gdzie ją zostawiłem, bo, bo będzie gnój, bo tu nie powinno się masek ściągać. E, e, o czym to mówiłem?
Coś, wątek straciłem, kurde, no. Aha, że była u pro, pani profesor i ona powiedziała, że powinna się Basia znaleźć tutaj. Tu jest bardzo ciężko miejsce. I teraz tak, zadzwoniła tutaj do tego pana profesora głównego tutaj, że tego powiedzieli, że niestety nie ma miejsca wolnego, jutro będzie. Jutro Basia może się zgłosić. Tak to wygląda. Dosłownie tak to wygląda tutaj. E, nigdy nie czekam na miejsce jakieś, na jakiś transport, czy na cokolwiek. No, to się dzieje natychmiast. Nie ma czegoś takiego, że do, na wizytę specjalisty czeka się rok, dwa, pięć, siedem. Nie. Jeżeli ja po prostu wybieram, mówię, że potrzebuję dla Basi ginekologa, to tych ginekologów jest sto, dwieście, trzysta prywatnych, prywatnych, nie jakieś ośrodki. Idę do prywatnego ginekologa z Basią, dajemy kartę, oni się cieszą, że Basia przyszła, bo będą mieli pieniądze z niej. Wystawiają rachunek, wysyłają do ubezpieczyciela i tak to wygląda. I tak powinna wyglądać służba zdrowia. I wręcz w takim szpitalu cieszą się z każdego pacjenta i chcą mu zaoferować jak najwięcej, aby móc wystawić jak największy rachunek. No bo na tym to polega. No niestety szpital powinien też zarabiać pieniążki. A teraz y, głównej aktorki tutaj spytamy się, Basia, jak ci się leży w szpitalu?
No, wygodnie.
Ale byś poszła do domu.
No tak, od razu bym poszła do domu. Trochę nudno, ale jednak w domu. W domu to dom, to w domu, nie?
No, także no nieważne jakie są pałace, w domu najlepiej. To fakt. To...
Tym bardziej, że Maniek czeka, także.
Tak, kotek czeka, Maniek czeka, no. Pacjentka mi znikła w magicznym pomieszczeniu. E, jeszcze wam coś powiem odnośnie jedzenia, jak to wygląda. Szpitalne jedzenie w Niemczech. Tutaj w tej klinice. No. Jest takie, przychodzą, codziennie przychodzi pani jakaś, czy tam pan z kuchni, mają menu i się pytają, co sobie żona życzy do jedzenia. Czy tam na przykład rybę, to wiadomo, zależy jaką kto ma dietę, no bo zazwyczaj w szpitalu się ma dietę, no są różne diety i sobie pytają się, co ma ochotę do jedzenia. Jedzenie jest zazwyczaj w szpitalach pyszne, naprawdę pyszne, pyszne, bardzo, bardzo zróżnicowane, jogurty, owoce, zupki, nie zupki, naprawdę bardzo dobre. Co mnie zaskoczyło też, tak jak Basię tutaj przywiozłem, jak położyłaś do łóżka, to przyszło tutaj dwie pielęgniarki, pan doktor, ustawili się w rzędzie, ukłonili się pięknie, przedstawili się, powiedzieli, że będą się nią opiekować. To mnie aż przytkało, naprawdę, bo nawet w Niemczech w klinikach się takie coś mi nigdy nie zdarzyło i to było naprawdę bardzo, bardzo miłe. Co wam jeszcze miałem powiedzieć? Miałem jeszcze powiedzieć o lekarstwach. Basia bierze bardzo, bardzo, bardzo dużo leków. No na serce wiadomo, no to są, te leki są bardzo, bardzo drogie, ale Że Basia jest ubezpieczona, to tu słońce razi, to te leki są refundowane, no bo to ma ubezpieczenie, prawda? Także ona naprawdę płaci albo symbolicznie za opakowanie, na przykład lek kosztuje tam w Polsce, tak jak patrzyłem, naprawdę paręset złotych potrafi kosztować opakowanie, to ona płaci za niego pięć euro, trzy euro, tam dwadzieścia złotych. Nie paręset złotych, albo niektóre nawet parę tysięcy miała takie lekarstwa, ona płaci za nie pięć euro tutaj. Resztę płaci ubezpieczalnia, bo po to jest ubezpieczalnia, żeby pomóc pacjentowi, jak jest chory. Chyba że się mylę, to mnie poprawcie. No. E, chciałem Wam jeszcze powiedzieć, jak jest na przykład tutaj e, w Niemczech z karetkami pogotowia. Przykładowo, e, tu jest, tu jest praktycznie, no tu jest wszystko sprywatyzowane. No wiadomo, no my mamy tą demokrację w Polsce od tam osiemdziesiątego dziewiątego roku. Na początku kulejąca była ta demokracja, wiadomo. No teraz troszkę inaczej to wygląda, no ale mamy bardzo młodą demokrację. No w Niemczech demokracja jest tam już tam od, nie wiem, nie chcę zgadywać, ale od dwustu lat. Także to wygląda całkowicie inaczej już. I teraz na przykład tak, jeżeli ja wzywam karetkę pogotowia, przykładowo jak tam żona upadła czy coś, wzywam karetkę pogotowia, to nie to, że to dzwoni na pogotowie i pogotowie wysyła mi tą karetkę pogotowia. Nie, tu przyjeżdża po prostu, tu są firmy prywatne, które posiadają karetki pogotowia i które świadczą usługi w transportowaniu chorych, czyli na przykład straż pożarna też ma swoje karetki i przyjeżdża, tak na przykład jak byłem z Basią u lekarza, normalnego rodzinnego, i lekarz rodzinny wezwał karetkę pogotowia, to przyjechały dwie. Jedna, pierwszy od razu przyjechał kardiolog i druga karetka przyjechała też z jakimś innym wyposażeniem. To jest tam, wiecie, no to jest Berlin, potężne miasto, także tu się nie czeka na karetkę tam piętnaście dwadzieścia minut, tylko dwie minuty czy tam minutę. No ale tak to wygląda, czyli że przyjeżdża karetka, która jest blisko gdzieś, które, bo są, mówię, tak jak powiedziałem, firmy są, które świadczą usługi transportu chorych. Nie, że to jest służba zdrowia, pogotowie ratunkowe w przypadku tak jak w Polsce jest, tylko są to po prostu firmy prywatne, które się wręcz zabijają o to, żeby jak najszybciej do pacjenta dojechać, żeby go zabrać, bo z tego mają pieniądze. Jak to się mówi, nie przyjedzie po pacjenta, nie dostanie go, to nie wiem, tak zgaduję teraz, to nie ma pieniędzy, no. Tak mi się wydaje, nie, nie jestem pewny w tym w stu procentach, ale z tego co wiem, to są prywatne firmy, które przyjeżdżają i świadczą usługi. Eee, coś jeszcze ciekawego mamy powiedzieć, Basia? Coś, jakieś pomysły? Chyba nie.
No, także fu, to byłoby na tyle z odwiedzin mojej żony w szpitalu. Nigdy nie kręciłem takiego filmu ze szpitala. Nie wiem, czy powinno się to kręcić, pokazywać, ale moim zdaniem, kurde, no może ktoś to obejrzy w tym rządzie i może w końcu zreformują tą służbę zdrowia w Polsce tak, żeby to działało, żeby ludzie przez głupoty nie musieli umierać, żeby ludzie nie mieli stracha przed pójściem do lekarza, bo, bo po co? Bo i tak nie ma sensu, bo i tak tam nic nie dostaną, nic nie osiągną, nie wiem. Teściowa ostatnio była, gdzie ona była u, u kardiologa w Polsce. No to przeprawa kolosalna, no Jezu, na badania jakieś, to są miesiące, wszystko bez sensu. Człowiek umrze czternaście razy i już za czym się dostanie gdzieś tam, no. Dlatego mówię, e, prośba, nie kłóćmy się z tymi Niemcami, tylko czasem bierzmy z nich przykład. Na tym chyba koniec, nie? Pozdrawiamy Was serdecznie, cieplutko. Cześć!
Nie ma Sylwka? Jest Sylwek. Jest, nie ma? Jest.